Słowa najważniejsze. Ewangelia z komentarzem.
Prawo i sprawiedliwość to dwa wyrazy, które połączone były ze sobą w Starym Testamencie. I w tym zestawieniu bardzo często sprawiedliwość była tylko pozorem. Była zewnętrznie poprawna, ale nie porządkowała wewnętrznie człowieka i nie dawała mu pokoju. Jezus pokazuje nam dzisiaj wyraźnie, że nie ma sprawiedliwości bez miłosierdzia i wiary. Tylko w tym zestawieniu sprawiedliwość jest skuteczna i zgodna z duchem chrześcijaństwa. Tylko wtedy, gdy człowiek nie koncentruje się na tym, co mają zrobić inni, ale stawia wymagania samemu sobie i z miłością podejmuje działanie, świat staje się sprawiedliwy. Miłosierdzie i wiara stwarza przestrzeń, w której sprawiedliwość może się w pełni urzeczywistnić. Zastanówmy się, co dzisiaj dla nas znaczy sprawiedliwość i czy nasze rozumienie niesie światu pokój.
Ten materiał wideo powstał dzięki zaangażowaniu wielu osób. Obejrzałeś go za darmo, bo troszczymy się o promowanie wartościowych treści. Jeśli Ci się podobał i chciałbyś zobaczyć kolejne, wesprzyj nas. Fundacja Gość Niedzielny.